Siemano, z tej strony TheDirtsu, a to jest kolejny odcinek z serii Survival SinglePlayer wraz z TheDirtsem. Piąty odcinek z tej serii. Skończyliśmy właśnie na tym, że wykopaliśmy trochę diaksów. 7. Ta, no i na czym teraz plan? No nie wiem, może powiększymy chatę, powyższymy ją, znaczy podwyższymy, tak? Zrobimy drugie piętro. No i jeszcze miałem plan poszukać mięska, bo mam już 19 tylko. <laughs> No. Dalej, możliwe, że pójdziemy do innej kopalni jakiejś nowej, ale dobra, no to zajmijmy się nową tą. No to trzeba to zniszczyć. Dobra. Dobra, zniszczone. O kurde, zapomniałem, że Gemoda nie mam. Pozbieram sobie. Chodzimy na górę. I teraz. Raz, dwa, trzy. Czemu nie? Ej, no zawsze było. Co, dwa? Ue. Na serwerze Battlecraft jakoś jest inaczej, można co trzy. Powiększymy swoją chatę. I dwa. No weź, no na trzy. Kurde, nie, no nie. Kurde. Chyba jedną dziurę będziemy mieli. Bo nie słyszałem dwóch. Tak. Ej, nie, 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 nie. Żaden niuczek.
Dobra. Ej, nie, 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 nie. Dobra, starczyło na powiększenie chaty. Nasza chata teraz o piętro wyższa. Uj, o kurde. Muszę ściszyć trochę dźwięk, bo tutaj trochę. Dobra, teraz może być. Wysoko. Ale i tak, jeżeli będę chciał fajny wynik uzyskać, będę musiał niestety jeszcze... O właśnie ty, pięterko! Ale niestety będzie problem. Bo drugie pięterko będzie akurat przy głowie. Tak, położone dziwnie. A ja nie lubię tak. Oj, bruk się nam skończył. No nie. A teraz można co trzy, tak? Dobra. Jest, teraz trzeba jakieś wejście. Tu musimy zniszczyć, tu musimy zniszczyć. No i teraz stawimy blok, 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 blok. I wejście jest ufundowane. Jest drugi stopień. Tak myślałem. Czy trzeba będzie znowu zniszczyć cały dach po to, żeby stworzyć większą jeszcze o jeden. Co to już czwarta? Co ja tak późno? Dobra. Dobra, dobra. Co tam? Aha, no. Kurczę. Tak to nie ma. Że kilof mi upadł. Zapomniałem, że to nie jest creative. Dlatego martwię się o taki kilof. Dobra. Dach.
Dobra. Dobra, tu będzie taki fajny, o... Tak jakby... Komin. Tak, komin. Bruk mi się skończył. Jeszcze mam 3. <laughs> Koniec bruku. Jeszcze więcej będzie. Oj. Powiększenie chaty bardzo dużo nam to. Dobra. Tutaj. Trochę za wielki ten komin. Oa. Taki wystarczy. Znowu półtora serduszka. No. Tak jak przypuszczałem. Dobra, co teraz mieliśmy? A, poszukać jedzonka. No a teraz o tej godzinie, co tutaj w Minecrafcie jest, to trudno będzie znaleźć takie jedzonko. Ale można poszukać. To tak. O, słychać mu! O jest, no dwie krówki. I pajączek gdzieś tutaj do kolekcji. Mam cię na 3 strzały, nie pyskuj. 21 już mam. Kogo tu bić? Aha. Uwięził mnie. Dobrze, bardzo. Gdzie te krowy? Nie, nie uciekamy, krówka. A. Chodź tu. A, nie było takiego. Widzę, że tu jedzenia mamy pod dostatkiem, więc ostatnia krowa do zabicia i wracamy. Ponieważ niezbyt... Znaczy mamy za dużo jedzonka, dużo mamy jedzonka, ale przydałoby nam się, a mamy jeszcze do tego żywe jedzonko. Więc tu jest niepotrzebne zabijanie kolejnych krów. Tego to nie oszczędzę. O nie, kliperku, nie wybuchamy dzisiaj. Dobra, tutaj Awast mi się odzywa. Kurczę! Gdzieś tu zombie grasuje. Ej, ty. Mam cię na 3 strzały, dobra. Gdzie on jest? Jak jęczy. No gdzie jesteś?
No tutaj, kurde, świnia. Ma za swoje, kurde. Śpierniczu. Dobra. Ej, no właśnie. Chata powiększona. Czemu ja jeszcze łóżeczka nie mam? Albo owiec nie ma. Dobra. Nie no, nie ma sensu przedłużać. Chyba zakończę ten odcinek, bo mi się nie chce iść kopać. Tak. Dobra. To... Jeżeli wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, no i komentujcie oczywiście, no. To tyle z tej strony. No, rozdzieliłem ten survival na tam kilkanaście odcinków. No, to siemano. Cześć.